Kwiecień to wiosna, a wiosna to Wielkanoc. Ten ciąg skojarzeń nieuchronnie prowadzi nas do Galilei, miejsca, gdzie 2019 lat temu narodził się Jezus Chrystus. Zatem przenieśmy się w naszej wyobraźni do współczesnej Galilei. To duży region w północnym Izraelu. Jego najbardziej na północ wysunięta część to wzgórza Golan. Teren o powierzchni około 1800 km² okazał się rewelacyjnym siedliskiem dla uprawy winorośli. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że to góry. Góry dzięki zróżnicowaniu wysokości od 400 do 1100 metrów nad poziomem morza pozwalają na uprawę odmian o różnych preferencjach klimatycznych. Po drugie, to słońce i kryształowa woda, która spływa z ośnieżonych wzgórz. Po trzecie, to wulkaniczne gleby. Po czwarte, to fantastyczny zespół winemakerów pod kierownictwem światowej i izraelskiej gwiazdy winiarstwa Wiktora Schoenfelda. Jaki rezultat mamy? No, możemy spróbować. Mam tutaj coś w kieliszku. To konkretnie Cabernet Sauvignon, który jest tutaj, występuje pod etykietą Golan. Dlaczego Cabernet Sauvignon? Dlatego, że to odmiana, która niezwykle dobrze przyjęła się właśnie w Izraelu i na wzgórzach Golan. Zawdzięcza to warunkom klimatycznym, długiemu ciepłemu latu, suchym, ciepłym jesieniom. Rezultat jest naprawdę niezwykły. Co mamy w nosie? Bardzo bogate, pięknie złożone aromaty, czarnej porzeczki oczywiście i czerwonych owoców, przypraw, nuty kakaowe, wzbogacone o niuanse dębowe. Jeśli chodzi o usta, piękne, średnio zbudowane usta o dobrej kwasowości, długim, pełnym rzeźkości owocowym posmaku. Ale to nie wszystko. Kupując ten zestaw, otrzymacie Państwo również w nim najnowszy numer magazynu Czas Wina, pierwszego polskiego miesięcznika o winie, poświęcony, jak widać, w dużej części winom z Izraela. A zatem Lachaim!